Ale rapuję na numer zawsze rapuję, tak będę rapował naszemu kochanym Bogu, będę rapował różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem. O tym będę tworzył, będę rapował tak, o tym rapuję, że będę rapował, będę rapował o naszym Piśmie Świętym, o naszej, o naszej Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, o tym będę tak rapował, będę rapował o naszym Piśmie Świętym, o naszej Ewangelii, o cytatach z Pisma Świętego, o, o dziesięciu przykazań Bożych. Zawsze będę rapował, będę tak, zawsze będę, będę rapował, zawsze będę rapował, tak rodzicom rapuję, naszym rodzinom, naszym bliskim będę rapuję, serce rapuję, będzie więcej rapu na numery, będzie więcej rapu, rapuję, serce rapuję, zawsze będę rapował, nawijał hip-hopowo. Tak, pierwszego maja było święto pracy, pierwszego maja było święto pracy, drugiego maja było święto, drugiego maja było święto naszej, naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja było święto naszej Konstytucji, trzeciego maja o tym wszystkim zawsze będę tak będę tak rapował, tak pierwszego maja było święto pracy, drugiego maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja, trzeciego maja było święto naszej Konstytucji, trzeciego maja o tym wszystkim zawsze będę tak rapował o, o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej, naszej kochanej Polski. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość naszej kochanej Polski. sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie, po, po sto dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Nasza kochana Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała niepodległość. Tak, zawsze będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy, rocznicy Chrztu Polskiego. Tak, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie. Tak, zawsze będę rapował, tak, będę rapował, tak, o tym nawet tworzę rap zawsze tak, będę rapował tak, to my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud Cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o tym wszystkim zawsze będę tak rapował, o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej korony polskiej, o tym hip-hop zawsze będzie grał tu, zawsze wszędzie tak rapował będę. Rapował nawijał zawsze hip-hop będzie o wszystkim, tu będzie, nie będzie, rap będzie więcej rapu, tu na bitach zawsze to rap będzie hip-hop tutaj, gdy rapuj był hip-hop, zawsze będzie jest hip-hop, będzie zawsze tak, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, gdy rapuję, tutaj jest. Elo, gdy rapuję, to więcej rapu na numerach, zawsze rapu wszystkim będzie więcej rapu numer siedem, rapu więcej rapu, składam tutaj, nowo no, gdy rapuję ciągle na numerze, rapuję zawsze na numerze, gdy rapuję. To są nasze numery, będzie więcej rapu, życiówka gra i będzie więcej rapu wszystkim, zawsze będę tak rapował, będzie w hip-hopie, zawsze będzie grał numer jest, na bitach to rapuję, ciągle na numerach zawsze był więcej rapu na bitach, zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję. No siema, jest to numer, w hip-hopie ciągle rapuję, nowa nuta, gdy na numerach zawsze rapuję, ciągle na bitach zawsze będzie na numerach, gdy rapuję tutaj na skreczach to rapuję, ciągle gdy rapuję, oto więcej rapu na numerach, więcej rapu gdy rapuję, ciągle gra rap, ciągle będą nowe numery, będzie więcej rapu, siema, są nuty, są kawałki, siema, wena jest, wszystkie numery zawsze będę tak rapował, będzie hip-hop tutaj się nawija, ciągle rym, o wszystkim dobra nuta, gdy rapuję, ciągle składam rapu, tutaj będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze będzie wiele. Wchodzę z numerem, wchodzę ciągle z nową nutą, gdy rapuję, ciągle na numerach będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze były nasze numery, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze wchodzę z nową nutą, jest rym i są nowe numery, gdy rapuję, ciągle na bitach tu będzie flow na numerach, flow od zawsze się rapuje, tutaj jest więcej rapu, tutaj siema, jest kawałek, jest na numerze, robię więcej rapu, robię więcej tekstów, tutaj się nawie, dobra, po wszystkim będzie, mamy tak numer, będzie wiele naszego rapu, dobra nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach, elo, więcej rapu, więcej bitów się nawie, dobra, rapu zawsze na numerze, gdy rapuję, tu skrecze są na naszym rapie, tu będzie, na bitach zawsze był nowa nuta, gdy rapuję, tu na skreczach tu będzie flow, od zawsze się nawija, dobry rap, od zawsze na numerach będzie flow, gdy na bitach to rapuje, dobra nuta, gdy na bitach numer, elo, wchodzę znowu, gdy rapuję, to więcej rapu, będzie więcej tekstów, tutaj się nawija, do książki są, są książki, jest literatura i poezja, robię rap, nowy wers, nowe numery będą, tu na bitach zawsze była, elo, na bitach się nawija, dobra, pod zawsze na numerach, gdy rapuję, W hip-hopie ciągle na numery, rapuję ciągle nasza nuta. Elo jest nowy rap od zawsze na numery, rapuję ciągle na numerach, będzie wiele skreczów ciągle na numery, rapuję ciągle są numery, więc rapuję takie piękne numery, takie są użydzenia, do użycia rodzinowy jest zwrotka i nowa nuta i rapuję ciągle na bitach zawsze będzie. O tym rapuję, dobra nuta, gdy rapuję tutaj. Wchodzę z muzyką, wchodzę ciągle, rapuję, nowa nuta, rapuję, ciągle rapuję. Oto na numerach zawsze będzie flow, zawsze się nawija, gdy na numerach zawsze były nasze numery, rapuję ciągle na skreczach to nawinę, ten numer grał zawsze, Elo na bitach grał zawsze, numer rapuję, tak rapuję wszystkie nowe numery, rapuję zawsze, tam rapuję, nasza nuta gra, rapuję tutaj nowe zwrotki, rapuję ciągle na bitach zawsze były, mamy numery, mam ciągle jest rap od zawsze na numerach, wkładam ciągle nową nutę, gdy z muzyką rapuję nasz nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze był. Tutaj jest nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach zawsze. Wchodzę z numerem, wchodzę ciągle, gdy rapuję, wers gra, hip-hop będzie, tu się rapuje, tu się nawija. Gdy numer gra, zawsze był, tu jest.